Ze mną kapitan Antraksu Mateusz Jurny. No, fundujecie dzisiaj istny roller coaster w meczu o bardzo wysokim ciężarze gatunkowym, w meczu zespołów z dołu tabeli, w meczu dwóch Beniaminków. Zdobywacie bardzo, ale to bardzo cenny komplet punktów. Pokonujecie bieruńskich Grajków sześć do czterech.
Tak jest, to był bardzo ciężki mecz, ale w końcu przyszło to przełamanie w najlepszym momencie, bo w sumie jak nie z takimi drużynami, to, to nie wiem z jakimi w sumie w tej lidze. Żeby się utrzymać, to trzeba takie mecze wygrywać, a poza tym w drugiej lidze z nimi przegraliśmy wszystkie mecze, więc to był w sumie chyba czwarty nasz mecz. No i w końcu się udało w tej pierwszej lidze, także, także fajnie, fajnie to wyszło.
Terminarz wam niespecjalnie sprzyja, no bo od razu na dzień dobry dostajecie wielką trójkę, La Zabawę, Dallasów, Denaturat, no i teraz tak jak i wcześniej jeszcze Kamratów awansem mecz rozegrany. Dzisiaj w końcu dostajecie zespół no teoretycznie z tej niższej półki, który awansował razem z wami do, do pierwszej ligi i tak jak wspomniałeś, no gdzie nie zdobywać tych punktów jak właśnie w takich spotkaniach. Kto wie, czy to nie były trzy punkty nowego utrzymania. Wiem, że jeszcze jest dużo kolejek do rozegrania.
Tak, jeszcze są rewanże, tak, tak, tak. Całkiem możliwe. Mam nadzieję, że to będzie też mecz przełomowy, że już pokażemy z tymi lepszymi drużynami też lepszy futsal i, i może urwiemy komuś punkty, tak? Na przykład emerytom, kto wie, kto wie, czarne, czarnemu koniowi tych rozgrywek na razie, więc, więc zobaczymy. Jutro la zabawa, także no, łatwo nie będzie, no ale, ale zobaczymy, nie?
No nie wyjdziecie na pewno i nie położycie się na parkiecie, ale jeszcze chwilę o, o dwóch Beniaminkach, czyli o was i o bieruńskich Grajkach. Wasza postawa na początku sezonu i ten brak zdobywanych punktów pokazuje, że różnica w poziomach między pierwszą a drugą ligą jest jednak bardzo duża. Czy ty to potwierdzisz z perspektywy gry na parkiecie już po tych kilku kolejkach, które rozegraliście?
Raczej tak, tak, mi się wydaje, że nie. Po prostu te pierwsze mecze to wydaje mi się, że y, mamy paru nowych zawodników i jeszcze tak tego zgrania nie było, a poza tym y, my dużo bramek sami sobie tak jakby strzelaliśmy, tak? To, to nie, że przeciwnik, chyba że y, nie mówię o denaturacie, bo jednak to jest jednak ta najwyższa półka, ale na przykład tam z kamratami coś, to, to my sobie sami bramki strzelaliśmy, więc, więc to była duża, duża też y, wina nasza, a nie, a nie, a nie dobrej jakiejś gry przeciwnika. Ale myślę, że poziom jest tak, lepszy jest niż, niż w drugiej lidze.
Jutro bardzo trudny pojedynek z aktualnym mistrzem ligi. Dla was to będzie piąty mecz, dla nich dopiero drugi. No tak ten terminarz jakoś niefortunnie się układa w tym sezonie. Wy już jesteście w tym gazie meczowym. La Zabawa zanotowała falstart i emeryci pokazali, że z La Zabawą można wygrać, czyli chyba nie wyjdziecie na parkiet na mecz ze zwieszonymi głowami.
I przegrali, także no jak przyjdą w pięciu i bez gwiazd, to, to jest szansa na korzystny wynik.
Tam same gwiazdy.
Pół żartem, pół serio. No nie, no będzie ciężko, no. Powalczymy, no zobaczymy. Nie, my mamy o tyle dobrze, że w, praktycznie w każdym meczu nie jesteśmy faworytem, więc, więc w sumie ciężar y, y, jest na rywalu, tak? Także my możemy, nie musimy, tak? Więc, więc gramy bez presji. Także, także powinno być dobrze.
No co, niech ten dzisiejszy mecz będzie takim dobrym prognostykiem dla was na kolejne mecze. Ja z tego miejsca życzę wam powodzenia w dalszej części sezonu.
Y, dziękuję bardzo.
Dzięki za rozmowę.
Dzięki. Myślę, że nie było źle. Także.